Cześć, Kuba Perzyna z tej strony. Chcielibyśmy się pochwalić Wam troszkę, że w naszym sklepie DSK pojawi się nowy towar. Są to filmy DVD, których niestety brakuje u nas w skate shopach i w dystrybucjach. Dystrybucje często nie sprowadzają, nie wiem, różne są tego powody. Fakt jest taki, że nie ma, wiele osób chciałoby kupować, nie może, nie ma skąd, nie wszyscy mogą z zagranicy zamawiać. Kiedyś dawno temu w DSK było dużo filmów, mieliśmy pewne dojście, potem przez dłuższy czas ich nie było, nad czym bardzo ubolewaliśmy, no i w końcu stwierdziliśmy, że trzeba to zmienić za wszelką cenę. Żeśmy ściągnęli trochę filmów. Na początek taka partia 10. Wybieraliśmy pod kątem takie, jakie nam się podobają. Troszkę starszych też dla kolekcjonerów, ale wybranych pozycji, także myślę, że Wam się spodobają i być może ktoś kupi. Chciałem Wam powiedzieć o kilku, może żeby Was zajarać, żeby zachęcić do kupowania, bo to fajna sprawa, nie ma to jak obejrzeć na telewizorze, mieć, dotknąć, nigdy nie zginie, nigdy nie przepadnie, bo na niektórych są jakieś dodatki, także fajna sprawa. No i co, wartościowe rzeczy, kawał dobrej roboty, którą się trzyma właśnie w jednym ręku, w jednym opakowaniu, także no ja osobiście z Andrzejem, Tomek, Kotrych, Gutek też po części, wszyscy staramy się tych filmów zawsze jak możemy kupić i kolekcjonować. Także pierwszy, który tutaj Wam pokażę, to jest Shorties, firmy, która w tej chwili niestety nie ma teamu, ale kiedyś była moim zdaniem bardzo fajna. 98 roku jeździ Chad Muska, Steve Olson, Peter Smolik, Sammy Baptista, Toan Nguyen, Jesse Sylvie, Aaron Snyder i Brandon Turner. Większość z nich na pewno kojarzycie, część z nich już nie jeździ lub nie widać ich tak na scenie, ale na pewno z tego filmu bardzo polecam Wam przejazd Petera Smolika. Tutaj kawałek Wam puszczę. Akurat mam przygotowany pięknie. Peter Smolik, straszny, bardzo techniczny przejazd. Bardzo fajny, no skatowałem go ostro, no, możecie go znaleźć na YouTube, zobaczyć. Jest wiele, wiele dobrych trików naprawdę, jak widzicie, nawet na te czasy. Także bardzo polecam, tutaj jeździ pod rap, pod kapelę jakąś zaprzyjaźnioną jego, także wszystko naprawdę fajnie, fajnie wygląda. Film w ogóle dostał pełno jakichś nagród, nie wiem, czy to jest ściema, ale podobno tak. Zresztą tutaj jest opisane na YouTube, że ten przejazd Petera Smolika był wybrany jako najlepszy styl. Właśnie po tym przejeździe wybrano go w Transworld Skateboardingu za najlepszy styl roku 98. Dobra. Ale cały film poza Peterem Smolikiem naprawdę warto obejrzeć. Baker 3, trochę nowsza produkcja. Tu już na pewno większość z Was skojarzy. Nie najnowszy film, ale w miarę świeży.
Jeff Lenosi, Terry Kennedy, świetny part, no Andrew Reynolds, wiadomo, no prawie wszyscy, Antoine Dixon, super po prostu, taki początki Antoine'a Dixona. Tutaj mój osobiście ulubiony przejazd, no to właśnie Antoine Dixon i Terry Kennedy, który w tym przejeździe bardzo mnie rozśmiesza. Bardzo śmieszny gość. I też jeździ pod swój utwór Fly Society, pod kawałek rapowy. Wszystko oczywiście fejki na poręcze. Także polecam. Video Radio to jest film z turu Circa po Europie z 2001 roku. No i jeżdżą znakomitości Jamie Thomas, Chad Muska, Mark Appleyard, to jeszcze z Chris Cole, Sammy Baptista, Tom Penny. Także świetni skaterzy i produkcja Transworlda, no czyli wiadomo, że na poziomie. Tutaj film Volcom, uliczna produkcja, cały team gościł w Nowym Jorku w przeciągu jakiegoś tam czasu i nagrali materiał. Także polecam. Free Your Mind, drugi Transworld 2003 roku. No i mamy tutaj przejazdy Rob Welsha, Darrell Stanton, Dan Derhob, chaosik, bardzo fajny chaos. Tutaj zaraz wam pokażę montaż. Trochę słaba jakość tutaj na YouTube, ale po prostu co jeden trik to jest coś niesamowitego. Po prostu każdy trik, mimo że to już 2003 rok, no to jest po prostu jeden z lepszych montaży na filmach Transworlda, moim zdaniem. No i oczywiście Rob Welsh, no tutaj Rob Welsh to jest klasyk na tym filmie. Kolejny film no to Blind, What If. Blind Team trochę się zmienił od tamtej pory, ale oczywiście stale jest Ronnie Krieger, którego tutaj przejazd bardzo polecam. Grant Peterson, Chris Markowicz jeszcze był wtedy w teamie. No przejazd Ronnie Kriegera po prostu, no jak każdy zresztą, ale ten jest no naprawdę też niesamowity. Jak zwykle spokojna, luźna muzyczka i do tego piękny styl i techniczne triki. Kolejny filmik to Red Dragon, film Red Dragona Skateboard Party. Drugi film, pierwszy też byśmy bardzo chcieli mieć, jest moim zdaniem lepszy i niesamowity ten pierwszy film. Ale drugi też jest całkiem dobry. No co, mamy tutaj takie osoby jak Paul Trepardier, Aaron Johnson, Russ Milligan, Paul McNow, Moses Itkonen, Colin McKay, większość oczywiście z Kanady. Świetny team. Przedostatni Transworld Skateboarding, Sight Unseen, moim zdaniem jeden z lepszych Transworldów. Pięknie się trzyma to DVD oryginałkę, po prostu coś niesamowitego. Henry Sanchez, każdy przejazd, Dustin Dolin, Heath Kirchart jako ostatni, no po prostu coś niesamowitego.
John Cardiel, wiadomo, legenda, Tosh Toned, ale dla mnie osobiście Henry Sanchez i Heat Kill Charts. I też tutaj jest jeden house, po prostu jeden z lepszych Transworldów. I ostatni, również Transworld, Subtitles z roku 2004. Mamy tu Brandon Biebel, Brianem Wenningiem tutaj jeździ, Pat Duffy i Stefan Janowski, ostatni przejazd też świetny. Również dobry Transworld, także jest tego trochę. Filmy będą dostępne u nas oczywiście w sklepie internetowym, więc teraz jest prościej je dostać. Także polecam Wam bardzo. Mam nadzieję, że będziecie kupować, a my w ten sposób będziemy mogli zamawiać te filmy, żeby było ich coraz więcej, żeby były coraz fajniejsze. Prawdziwy skate shop moim zdaniem powinien mieć filmy deskorolkowe i gazety. Nad tym też będziemy pracować, także, ale na razie filmy, więc zapraszamy.